Dzisiaj stroimy Skodę Octavia VRS 2.0 TSI 220 koni CHHB Motor.
To jest ośka, czy...
Ośka przód napęd, DQ 250 skrzynia.
Okej.
W serii mieliśmy 226 koni, czyli teoretycznie 6 koni bonusu i 350 Nm seryjnej wartości.
A no właśnie, czekaj, pokażę.
Pierwsza modyfikacja 274 konie, 424 Nm. Całkiem przyzwoicie, ale działamy dalej.
No widzisz.
Skończyliśmy robotę. Finalny wynik 284 koni i 428 Nm. Delikatnie łagodniej wchodzi, no i nie ma tego dołka, dłużej się utrzymuje. No i tak samo moc do końca. Odcinka trochę przeniesiona wyżej, VMAX zdjęty. 1,3 bara na 1 bar górą. Wystarczająco i bezpiecznie.
Całkiem ładny wynik.
Bardzo ładna robota.
Bardzo dobra robota.
To tak. Skódka do nas przyjechała na modyfikację zawieszenia. Klient chciał mieć delikatnie bardziej sztywne auto, ale niekoniecznie niższe.
To jest to?
I żebym mógł mieć tak, możliwość regulacji zawieszenia i tak jak się z tyłu obrócisz, to tu mamy jeden zestaw stabilizatorów, bo chciał pan, żeby tu fajnie w zakręcie jeździło. A druga paczuszka, to mamy o, tutaj zestaw zawieszenia KW, wariant drugi i to jest wersja Street.
Mhm.
Czyli taka no twardością troszkę przybliżona pod fabryczne zawieszenie, ale tutaj mamy możliwość regulacji, że możemy sobie naprawdę zrobić taki fajny beton, typowo już taką podjazdę, gdzieś taką tor, czy jakiś inny wypad track dayowy.
Taki jest gwint trochę?
Tak, to jest zawieszenie gwintowane. Zaraz zrobimy to jakiś unboxing, tylko ja go podniosę sobie troszkę do góry i jeszcze wcześniej go sobie zmierzę, wysokość tych fabrycznych zawieszeń, żeby mniej więcej tak samo to zamontować.
Współczesny gwint. Dobra.
W sumie tyle, co nie? Taki zabieg i zawieszeniowy, i taki kuracyjny, mocowy.
Szybka robota.
I 67 lewy tył, znaczy lewy przód.
Poważny pomiar.
Tył jest 65,5. Chodzi o to, że jeszcze jest okres zimowy, żeby tu klient zaraz się nie wkurzał, że założył zawieszenie za kupę pieniędzy, a on wszędzie obciera progami.
No, żeby zderzaka nie zgubił, jakby coś, to ja już wiem, jak to działa.
Dokładnie. Zniechęcić się łatwo, a tu raczej chodzi nam o to, żeby częściej ktoś chciał montować takie zawieszenie niż je zdejmować. No, zabieg generalnie będzie taki, że ściągamy koła, uwalniamy MacPhersony ze zwrotnicy, montujemy zawieszenie, a potem jeszcze zdejmiemy sanki, żeby założyć stabilizator z przodu. A z tyłu nie trzeba takich rzeczy robić, bo jest stabilizator z tyłu, a nie z przodu przy maglownicy. Szczerze to zawieszenie u mnie leży razem ze stabilizatorami jakieś 2 tygodnie i na myśl mi nie przyszło, żeby je w ogóle otwierać. <laughs> Ale raczej dobre jest. No. Typowałem typowo po winie.
Bierzesz pod uwagę, że nie takie? Zakup nieudany.
Nie, nie, nie. Takich rzeczy nie bierzemy tutaj. To za duże pieniądze się
Jakby skoro już auto na podnośniku, to najwyższy czas sprawdzić, nie?
to wkłada. To dopasujemy jakoś.
Tak.
O. Tak to wygląda. W inoksie, czyli tam to nie zardzewieje. I regulacja twardości powinna być od spodu, ale z tego co widzę, to jest jednak od góry. O, tutaj mamy regulację twardości. Takim małym ampulem się to robi. A pewnie jest z 6 albo z 10 sekwencji tego. Będziemy montować. Tu jest zestaw kluczy do zrobienia tego wszystkiego. W sensie regulacji wysokości i twardości. A tutaj są stabilizatory, to tu akurat małe. Firma znana HR. Przednie z tylnymi. Przedni chyba ma 28 albo 27 mm, a tylny ma chyba 26.
Mhm.
Tam chyba z 4 czy 5 mm jest różnicy między serią. Także będzie dużo sztywniejsze na boki.
Oko.
Żeby tam, wiesz, przecinaków nie wbijać w zwrotnicę, ona jest aluminiowa, wiesz, tu może odpęknąć czy coś. Takie fajne jest urządzenie. Tam kiedyś znalazłem z tatą. Kupiliśmy to. I tu wsadzasz sobie. Rozkręcasz, ona się, wiesz, luzuje i to zaraz nam to fajnie spadnie. Nie trzeba młotków używać, to nic takich rzeczy, psuć czegoś specjalnie. No, robię to tak. Tu mi się zaczyna rozszerzać. I patrz, teraz taki motyw będzie. Tu mi zaczyna się już luzować. Generalnie powinno mi to ładnie wyjść, pod warunkiem, że mi się na nogę nie spierdzieli. A dobra, jeszcze trzeba to zmienić w inne miejsce. Bo tam jest jeszcze taka blaszka ustalająca, żeby nam się ten MacPherson do góry nie wyciągał, a żeby był w takim położeniu montażowym. Zaraz to tu wymyślę. Może mi to wyjdzie teraz.
Proszę, jak wylazło.
Bez młotków. I to na boczek tego nie ściągamy i to już mamy goły MacPherson. Zamiast zaraz w to miejsce wsadzimy tą nóweczkę ładną, skręcimy. I to tak wygląda mniej więcej jedna strona. I tak to mniej więcej przebiega taki montaż. Jak najmniej najlepiej używać młotków, trochę szczotki drucianej, ewentualnie od rdzewiacza. Ale to jest świeże auto, także tu nie ma aż tak takich pordzewiałych śrub, żeby aż tak się one nad nami znęcały, bo nie my się nad nimi znęcamy, tylko one na nas. <laughs> No i tak to wygląda. Tadam. <laughs> Cyk. Wchodzi jakby stąd było. Nie ma, że boli. Przód mamy zdemontowany, zdemontujemy teraz tył i zaczniemy montować stabilizatory. W tym czasie, jak skończymy stabilizatory, przyjdą nam poduszki, założymy i będzie wtedy widać, że to jest fajny nowy zestaw. No jednak bez młota to nie robota, trzeba przywalić. Nie trzeba młotków używać, to nic takich rzeczy, psuć czegoś specjalnie.
Jeszcze taki system jest od ksenonów.
Mhm.
Tutaj na wahaczu mamy taki potencjometr. Potencjometr mamy. Bardzo często no, zapominamy o nim. No, nie mówię, że mi się nie zdarzyło. Kiedyś na pewno mi się zdarzyło. Ale generalnie no, trzeba tą dźwigienkę odpinać z tego wahacza, bo jak zmieniamy, znaczy jak zmieniamy amortyzator lub sprężynę, to bardzo często od razu wyłamujemy tą dźwignię. Ona potem jest łamana, trzeba ją sztukować, albo kupić drugą. No to są jednak straty. Jak są straty, to nie ma zarobku. To trzeba na to uważać. Jedziemy z wahaczem. No i teraz o, w tym momencie, jakbym teraz zabrał to automatycznie ta dźwignia już jest wygięta tutaj i ona by zaraz nam się złamała. Dlatego muszę to podnieść, żeby ją trochę wyprostować. I zaraz wezmę takie szczypce, zdejmę kuleczkę i jeszcze to uratuję. Na przykład w tym miejscu robimy ciach i ona nam zaskakuje. Mamy uratowany potencjometr. Tak myślę nad tymi stabilizatorami. Niby auto nie ma dużego przebiegu, ale tak odkręcamy, potem przekręcać, odkręcać. To nie wiem, czy nie lepiej chyba nowe założyć. One są, nie mają żadnych luzów, ale nic, ale już jakiś tam przebieg swój wysłużony mają, tym bardziej, że zaraz będzie grubsza sztyca, bo to jest różnica, seryjny ma 19 mm, a ten gruby nasz HR ma 26, to jest 7 mm różnicy, także ten łącznik będzie podwójnie, no 30% bardziej w kość będzie dostawał. Chyba raczej nowy zamówimy, bo tutaj gumy stabilizatora to mamy nowe, ale tych łączników to niestety w zestawie nigdy nie ma. I tak samo zrobimy z przednimi, przednie też nowe zamówię. Żeby to jakoś wyglądało, żeby zaraz nie musiał klient jechać i obu mu puka, co nie?
Masz w magazynie? Poprawiać. To prawda.
Oj.
Masz w magazynie nówki?
No idę właśnie zaraz zobaczę, czy mają nowy nurować.
Dobra. Wynurować? To idę, zobaczę.
Kolegę kiedyś wkręciliśmy, że samochód spadł z podnośnika. No to takie pierwsze nasze takie początki były tutaj na warsztacie. Mieliśmy taki pierwszy podnośnik niskiego podnoszenia, taki 1,20 m podnosił, taki typowy do wulkanizacji. No powiesiliśmy to Audi i tak mówię, cholera, nic się nie dzieje na warsztacie, dzwonimy do niego, on taki naprawdę no, na punkcie tego Audi to no lubił je. Lubi do tej pory. No i mówimy mu, słuchaj, problem jest, bo generalnie auto jest całe, ale spadło z podnośnika. Tam się wylał jakiś olej z amortyzatorów, no nie widać generalnie, żeby coś się działo. On od razu się pytał, czy krzywa, czy mierzyliśmy. Nie, nic nie mierzyliśmy, słuchaj, przyjedź i zobacz, bo my nie wiemy, co z tym zrobić. No podnośnik się zblokował, auto nie idzie, nie idzie go wypchnąć, no nie wiem, co robić. No tu się jakiś olej się wylewa z tych amortyzatorów.
Tak to ogólnie jest okej, no żadne szyby nie pękły, ale z tym amorami jest najgorzej. On mówił, że Boże, że pokrzywione wszystko, no i do nas jest, on tam gdzie mieszka to ma 28 km. 15 minut do nas jechał, gdzie mi powrót taki bezpieczny do domu zajmuje 40, to on 15 do nas jechał. Przyjechał, wbiegł tutaj na halę. Gdzie ten samochód? Stoi, zobacz, już naprawiony. <laughs> To trochę, wiesz, te stabilizatory tak pod kolor auta.
Tak, w sumie.
Nie wiem, dlaczego zawsze ten napis, że oni wiedzą, w jakiej to pozycji znaczy pracuje. Dlaczego te napisy zawsze są odwrotnie porobione?
No tak.
Powinno być to jakoś przemyślane, aczkolwiek napisami się nie jeździ.
To prawda.
Ma działać. No już prawie jest. Najpierw w dół. No i góra elegancko.
Sieć.
I teraz szybkie zakręcanko. Leży. No i super. Stabilizatory się zaraz pomontuje. Taki powiem Ci, że ojejku, sztywny będzie ten wóz.
Sztywna.
Sztywny wóz. Bo regulacja nie może być na dole, bo by to było bez sensu.
Czyli tu też napisy w drugą stronę.
Tak.
Ale jakby dachował, to już będzie miał idealnie.
No to wtedy będzie się zgadzało. Polec jest ustalający na tej poduszki, a tu widzę, że chyba się czegoś napchało nam. O, spadło. No pasuje idealnie. I teraz tak. Robimy mniej więcej tak w połowie regulacji, żeby nie było trzeba za dużo kręcić. No i to tak ma wyglądać generalnie.
Fajnie to będzie wyglądać.
No, żółciutki taki.
Trochę kolorystycznie tak za dużo koloru, bo jeszcze ten zacisk czerwony, ale
Akcencik będzie.
tak, widać, że już coś tam się dzieje. Dużo w ogóle robisz takich tematów właśnie zawieszenie i tak dalej?
Zdarza się, no.
No to wiesz, często się tuninguje moc, ale już nie mówię o hamulcach, ale nawet zawieszenie się często pomija, nie? Że ktoś tam jakieś sprężyny sztywniejsze włoży i tyle, już jakoś będzie ok.
Tu akurat w drugą stronę było, bo tu klient chciał typowo zawias, a moc mówi przy okazji, to zróbcie od razu stage 1.
Mhm. Mhm. No.
Dlatego jest zrobiony od razu silnik i skrzynia, żeby to tam fajnie, a tu z tego co wiem, klient trochę track dayowy, to pewnie gdzieś tam wykorzysta.
No i co, jeszcze tylko trzeba założyć amorki, ale to czekamy na poduszki. No nie będziemy na starych tego zakładać. I z przodu zaraz pewnie jeszcze sanki opuszczę, może jeszcze ogramy, jak zakładamy stabilizator i tyle, no będziemy dalej składać. Ogólnie taka w miarę prosta robota. No i dobra, to jest jeszcze tylko zacisk hamulcowy i ta sama opcja, którą robiliśmy wcześniej. Składamy urządzenie, rozpychamy, składaną do dołu. Dobra. No nie no, elegancko wszystko jest. Dobra, śrubełek. Dobra, najpierw zrobimy tak. No, dwa razy to trzeba ugryźć. Mało miejsca.
And you thought you knew power. The new Octavia RS.